Dobrze zbudowane miasto to zysk w każdym wymiarze społecznym, ekonomicznym, kulturalnym. Od piętnastu lat jako firma deweloperska współtworzymy takie miasto. Otwarte, przyjazne, funkcjonalne i bezpieczne. Budujemy je na wzgórzach morenowych, wśród pól i łąk, z szacunkiem dla natury, z szansą rozwoju w przyszłości. Od początku naszej działalności staraliśmy się wspólnie z władzami gminy dokonać przekształcenia wsi Kowale w drugie co do wielkości sołectwo. Kowale. dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w wyniku starań Towarzystwa Inwestycyjnego Investing S A uchwalenie przez Radę Gminy Kolbudy zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Kolbudy dotyczącego osiedla Olimp. Sierpień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rozpoczęcie budowy osiedla Olimp. Do dnia dzisiejszego na terenie osiedla Olimp wybudowano około tysiąc dwieście mieszkań. Osiedle Świętokrzyskie wielkością porównywane jest do Śródmieścia Wrzeszcza. Jego odległość od Starego Gdańska jest mniejsza od tej, która dzieli główne miasto i Starą Oliwę, a ukształtowaniem terenu przypomina Górny Sopot. Maj dwutysięcznego roku rozpoczęcie realizacji pierwszego budynku w ramach osiedla Świętokrzyskie. W wybudowanych mieszkaniach, apartamentach i domach zamieszka ponad dziesięć tysięcy osób.
dwudziestego szóstego października dwutysięcznego roku uchwalenie planu miejscowego Szadółki Zachód, rejon ulicy Przywidzkiej i Jabłoniowej, między innymi terenu pod Fashion House. szesnastego września dwa tysiące czwartego roku arcybiskup Tadeusz Gocłowski, prezydent miasta Gdańska Paweł Adamowicz oraz przedstawiciele inwestora firmy The Outlet Company dokonali wmurowania aktu erekcyjnego i kamienia węgielnego przy ulicy Przywidzkiej w Gdańsku pod budowę Fashion House Outlet Center Gdańsk. Otwarcie Fashion House dwudziestego piątego października dwa tysiące piątego roku. W lipcu dwa tysiące siódmego roku zmienione zostało logo spółki. W dwa tysiące ósmym roku rozpoczęto rozbudowę siedziby spółki. Prace budowlane zakończono w dwa tysiące dziewiątym roku.